Ciekawa jestem, Piotrze, jakie masz doświadczenie w pracy terapeutycznej z osobami, które zgłaszają problem dotyczący jedzenia, ale nie takiego stricte mm, zaburzenia odżywiania. Tak? Nie, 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 nie chodzi mi o anoreksję i bulimię, które no, jesteśmy w stanie na przykład, um, czy ortoreksję, jesteśmy w stanie wyłapać od razu, prawda?
Mhm.
Bardziej chodzi mi o taki temat subtelny, palący naprawdę w, w ogromną ilość osób.
Mhm. To jest taki tajemniczy temat, nie? Za drzwi, odbywa się najczęściej za, e, za drzwiami.
Lodówki.
Tak. E, no trochę tak jest. Wiesz co? Mm, to jest taki tajemniczy problem trochę rzeczywiście, bo on jest, jest trochę bagatelizowany przez świat, niezauważany przez świat, mm, trywializowany, bo kojarzy się z czymś takim jednak trochę prostym i takim jak to, że tam coś ktoś podjada, coś je, nie? Że jakoś tak nikt nie potrafi tego zrozumieć, że za tym może być wielki trud, bo rzeczywiście to się wiąże z takim e, czymś, co jest trudem dla ludzi, którzy rzeczywiście to przeżywają, nie? Czyli takim mm, nałogowym objadaniem się, czyli takim regulowaniem przez jedzenie emocji, trudów różnych, napięć, stresów, który na dobrą sprawę, mm, idąc dalej, znika, nawet w pewnym momencie wydaje się, wydaje mi się, że może być niedostrzegalne, tak nieraz to opisują e, klienci, którzy po prostu gubią kontakt z rzeczywistością, nie? Że znika ta, ta rzeczywistość, nagle jestem tylko ja i muszę po prostu, muszę coś, e, muszę coś zjeść, nie? I to najczęściej jest niezdrowe, to są jakieś właśnie fast foody, pizza, mm, słodycze, szybko, prosto, kalorycznie i nagroda. Tylko że później się to zamienia niestety też poczucie winy i dużo takich rzeczy, które, mm, które źle doświadczamy i to jest takie bardzo błędne koło. I, i, i tak to jest w gabinetach, jest bardzo często i to jest bardzo trudny kawałek, bo on rzeczywiście jest taki jakby wiążący i doświadczeniowy, za którym niesie się dużo, dużo trudu i dużo, i dużo poczucia winy, dużo wstydu.
Tak, ja mam wrażenie, że e, tak jak właśnie o anoreksji czy bulimii e, powstała masa filmów, jest masa artykułów w internecie.
Mhm. Tak.
<clears throat> Tak na temat nałogowego objadania się tak naprawdę jest niewiele e, poważnych e, i ważnych materiałów, prawda?
Mhm. Mhm.
Mm, no właśnie, a e, no bo dlaczego coś, co jest naturalne, prawda, jak jedzenie, nazywamy nałogowym? No właśnie chyba dlatego, że tam dochodzi do takiego przymusu. Ja nie wiem, jakie ty masz doświadczenie, ale moi klienci, bo problem dotyczy zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Co prawda mężczyzn w mniejszym zakresie, E, no ale też. Mm, to właśnie, mm, klienci opowiadają mi, że w, w pewnym momencie oni to nazywają, że przychodzi napad.
Mhm.
E, w, w, że w pewnym momencie po prostu jakby tracą świadomość i nic nie jest w stanie ich zatrzymać wtedy.
Okej. No.
Tak jakby odcina, d-, dosłownie cytuję, odcina im mózg i jedyne, na co są sfo-, sfokusowani, to na to, żeby zrealizować ten przymus.
Wiesz, w podobny sposób to też ja, ja tak to wspominam z, z gabinetu i z tych relacji, jakie, jakie miałem okazję z tymi klientami, z jakimi miałem okazję pracować, że rzeczywiście to się, to jest tak intensywne i tak gwałtowne i tak, y, mm, tak silne, że rzeczywiście, że traci się kontrolę. Mm. Trzeba. Nie ma wyjścia.
Właśnie, właśnie. Dobrze powiedziałeś. Traci się kontrolę, dokładnie. Mm, natomiast problem jest też, e, no bo wiadomo, że taki e, sposób realizowania e, no, kompulsji, jakby nie patrzeć, <clears throat> na pewno odbija się na wadze, ale też niesie za sobą bardzo duże koszty e, psychiczne, emocjonalne, prawda?
Mhm. E, tak, tak. No, ja już wspomniałem na przykład o tym, o tym poczuciu wstydu na przykład, nie? O wyrzutach sumienia. To jest coś takiego rzeczywiście, co się często przewija w tym, w tym, e, w tym kawałku, w tym trudzie, który wnosi, e, k-, klient, który no, boryka się z takim trudem, z takim problemem, e, bo nie da, nie da się łatwo żyć z, z sytuacji, kiedy tak się bardzo siebie zawiodło, nie? Kiedy, kiedy znowu pozwoliłem, pozwoliłam sobie na, na, na pokuszenie i, i w tej takim braku kontroli z-, zjadłam coś, nie? Zjadłam coś niezdrowego, pomimo tego, że nie chcę tego zrobić i wiem, że tego nie powinnam robić, że właśnie znowu się, znowu się objadam i, i to jest takie błędne koło, które wprowadza właśnie, e, ludzi w takie, no, myślenie, no, poczucie winy, zrobiłam to, popełniłam błąd, wstyd, znowu to robię, jestem gruba, jestem gruby. E, to się też tak z tym wiąże. Często nawet ten proces nie do końca się wiąże też z tym, że tak trudno też, y, zrzucić wagę, nie? Bo to, to też sygnalizują nieraz klienci, ja nie zapomnę, jak na tych pierwszych spotkaniach pojawia się taki temat, że ale ja nie potrafię tego wyłączyć.
Tak.
Ja jakby, ja, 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 ja sobie nie wyobrażam tego, znaczy ja nie umiem, co ja mam zrobić? Mam się przywiązać do krzesła, mam, mam, mam się zamknąć w pokoju? Nie, nie, nie umiem. To jest, to jest tak silne, nie? Jak to jest schudnąć, nie?
Tak. Tak, tak, tak. A, <clears throat> no właśnie i w związku z tym, że ta waga rośnie, e, mm, ludzie coraz gorzej o sobie myślą. Czują się bezsilni, zupełnie bezradni wobec właśnie tego, e, że stale sobie obiecują, że to ostatni raz, nie, nie, dzisiaj jeszcze tak, natomiast od jutra już absolutny e, lockdown y, kuchenny.
Mhm. Tak. Mhm.
Y, I to niestety tak nie działa.
To nie działa.
I wtedy wchodzi tak potworne poczucie winy, mm, że naprawdę no, to jest doświadczenie bardzo, bardzo przejmujące i trudne. Natomiast wspomniałeś też o wstydzie, <clears throat> bo to jest też taki, zauważyłam, kolejny aspekt e, tego, że ludzie, mm, ci, którzy nigdy nie przeżyli e, tego typu trudności, kompletnie nie rozumieją, z czym to się je, nomen omen.
Mhm.
Nie rozumieją, że nie da się tak po prostu. No, jak e, nie chcesz jeść, to nie jedz. Co za problem, prawda?
No, pamiętaj o tym, że i to nie jest chyba tylko jakieś takie doświadczenie nasze, takie polskie, chociaż może u nas to ma dosyć specyficzny charakter. Znaczy ja tak mi się kojarzy, że u nas jakoś tak jedzenie jest jakimś takim tematem kulturowo, który jest ważny, nie? Że tak wiesz, to ziemniaczki, zjedz ziemniaczki, zostaw ziemniaczki, zjedz kotleta, że na stołach w domach zawsze jak były cukierki, znaczy, że było dobrze, jak jest szynka, to jest bogato. Mnóstwo takiej symboliki okołojedzeniowej, babcie dbające o wnuczki, o wnuków, to tylko jedzeniem, tak, nie? Ono ma u nas bardzo specyficzny charakter, no i to jest na ewidentnie, to jest też kawałek bardzo ważny, który odgrywa też tę ważną rolę. Dlatego tak trudno zrozumieć, że ktoś, kto może mieć problem z czymś takim, nie? Przecież jedzenie jest dobre, nie? Jedzenie jest dobre, to chwalić, nie? To wszystko, wszystko jest okej, masz apetyt, nie?
No tak.
Nawet obiektywnie tak może być. Ale prawda jest taka, że mówimy zupełnie jakby innym elemencie tego kawałka, nie? Bo to jest, wspominaliśmy już parokrotnie o tym takim odcięciu się w pewnym momencie czegoś takiego, że nie wiem, ale wyobraź sobie, jakbyśmy zadali pytanie, co musi się za, czy musi być stać za tym? Co czuje ktoś, kto musi się, co on czuje w momencie, kiedy mu się włącza taki mechanizm? E, I, i pytanie, co tam jest? Stres? Co, co się zajada?
No właśnie, bo <clears throat> też y, to jest tak, że mm, co klient, to inna funkcja tego e, objadania się.
Mhm. Okej, tak, właśnie, funkcja, no.
Prawda? Mnóstwo e, klientów, którzy objadają się, żeby się nagrodzić. Wiesz, mieli trudny dzień, prawda? Bardzo trudny, albo osiągnęli jakiś sukces.
Mhm.
W związku z tym zrobią sobie ucztę.
Mhm.
<clears throat> W ten sposób właśnie się nagradzają. Albo przeżyli właśnie, um, nie wiem, jakąś kłótnię a, z kimś, a, jest w nich bardzo duże napięcie, prawda?
Mhm. Okej.
Albo nawet bez kłótni. Po prostu jest to napięcie, tak, które wynika właśnie ze śladów doświadczeń, z jakichś z, spraw zaszłych. Mm, no więc nic tak fajnie nie, nie łagodzi tego napięcia, jak zadbanie o siebie poprzez jedzenie. No tylko właśnie tutaj mówimy o niekontrolowanym jedzeniu.
Mhm. A co z lękiem?
<clears throat> Ja mam wrażenie, że w ogóle jedzenie ma taką funkcję kojącą a, dla tych osób, y, jest w stanie je uspokoić, właśnie zredukować lęk.
Mhm.
Z tym, że paradoksalnie naj-, no właśnie najsmutniejsze w tej całej sytuacji jest to, że to jest dosłownie chwila, bo zaraz po tej chwili przychodzi ogromne poczucie winy i jakby koło się zamyka.
Mhm. No właśnie o tym kole też już po raz kolejny mówimy, bo rzeczywiście to jest coś takiego, co, co tak wikła, nie? Bo tam to nie jest spokojne jedzenie, to nie jest wolne od napięć i trudów. To jest jedzenie, które ma po pierwsze wyciszyć, uspokoić, mówisz nagrodzić, ale przede wszystkim ukoić jakiś taki ból, który coś, coś takiego, co sobie noszę i które ostatecznie po tej chwilowej uldze daje mi, co daje mi? Nic mi nie daje, po prostu mi kosztuje bardzo dużo trudu. Abstrakcja taka się robi z tego, nie? I, i w tym funkcjonujemy. To w ogóle też tak, tak to wspomniałeś, przypomina mi w ogóle taki mechanizm jakiś taki uzależnieniowy generalnie, bo zobacz, jak to działa, nie?
Tak.
Musi być nagroda. Przeżywam trud, więc z-, muszę zjeść, nie? Tylko że teoretycznie bardzo bezpieczny, bo nie ma picia i zataczania się po, po chodnikach, nie ma, e, nie wiem, e, robienia jakichś skrajnie ryzykownych rzeczy, tylko jest po prostu jedzenie, nie? A z racji tego, że jedzenie jest dobre, no to ciężko też to e, jakby łączyć z czymś, że to może być e, trudne.
Problem. Mhm.
A w gabinecie, e, z mojego doświadczenia, pewnie przypuszczam, że to z twojego, no to mm, to, co opisują klienci w tym kontekście, jest, e, jest bardzo, bardzo, bardzo bolesne. To jest bardzo bolesne i trudne doświadczenie, które no, warunkuje życie na, na bardzo długo.
Tak, i rzeczywiście, <clears throat> jeżeli nazywamy, e, to nałogiem, to rzeczywiście to jest tak, że ten nałóg nie generuje takich kosztów społecznych, prawda, że, e, jak ktoś się obje, to nie jest tak, że później, e, nie wiem, właśnie czuć od niego, tak?
Mhm, no tak.
Albo jest, e, nie, niespełna rozumu, e, jak po zażyciu jakiejś, e, e, substancji psychoaktywnej, więc, więc tam no, po, po takiej osobie nic nie widać, oprócz tego, że, e, najpewniej boryka się z nadwagą.
No tak.
<clears throat> To, co ważne, to, e, to te takie potężne koszty emocjonalne, e, ale też finansowe.
Mhm.
Ja nie wiem, czy masz takie doświadczenia, ale moi klienci bardzo często mówią o tym, ile ja wydaję na jedzenie. To jest po prostu niesamowite ilości.
No to prawda, rzeczywiście. To też się z tym wiąże i to bardzo, nie? Nie, nie miniemy żadnej półki z czymś, czymś drogim, słodkim, apetycznie wyglądającym, żeby nie zostawić tego, nie? Jak się robi to efekt skali, szczególnie jak się podlicza. To trochę tego właśnie jak z nałogowym piciem, czy, czy nadużywaniem jakiejś substancji, czy hazardem, nie? Nagle ten, ten portfel robi się trochę, robi się pusty.
Tak.
I tak, to tak działa, nie?
Tak, i, e, m, też, e, wydaje mi się, że nałogowe objadanie, em, wiąże się z dużym poczuciem samotności. Dlatego, że <clears throat> tak jak ktoś jest alkoholikiem, To kompana do picia znajdzie natychmiast, <clears throat> prawda? E, na przykład. Natomiast no, w, w kasynie też nie siedzi się w pojedynkę, jest pełno ludzi dookoła. Natomiast rzeczywiście osoby, które em, nałogowo objadają się, em, robią to same, izolują się coraz bardziej, <clears throat> bo tak potwornie się wstydzą właśnie tego, że nie umieją sobie dać rady z czymś tak oczywistym. No właśnie tak jak mówiłam, jak nie chcesz jeść, to co za problem, to nie jedz. Weź się w garść, prawda? Jak to często słyszymy.
Tylko jak też wiadomo, jednak to też takie proste nie jest.
No dokładnie tak. Dokładnie tak. Em, jak zastanawiam się, czy z twojego doświadczenia, e, to jest łatwa praca? Trudna praca?
Mm. Ja, wiesz, ja swojej pracy nie, nie patrzę na nią jako na, w tych kategoriach, tak przyznam się, bo pewnie jest to bardzo, bardzo względne, ale, ale no, najczęściej tak kojarzy mi się jednak, że i klient wnosi coś trudnego i trudne rzeczy się wokół tego dzieją i też, też praca nie jest łatwa, bo e, to jest tak, że s-, i staramy się e, i z tego co wiem, to mam podobne doświadczenia, że po pierwsze robić wszystko, żeby tu i teraz trochę było łatwiej, czyli tak behawioralnie staramy się trochę pracować z klientem, żeby rzeczywiście na co dzień ułatwić mu funkcjonowanie w tym swoim, w tym swoim trudzie.
Mhm, czyli na przykład zredukować stres, o, obniżyć poziom lęku gdzieś jakimiś ćwiczeniami mindfulnessowymi i tak dalej, prawda?
Tak. Tak. Na przykład, nie? Tu pracujemy tu i teraz na różnych takich właśnie, z różnymi, korzystając z różnych narzędzi, a z drugiej strony no, trzeba poznać się, dowiedzieć się, skąd to źródło tego napięcia i z tego trudu, więc jakby idziemy głęboko i eksploracyjnie, y, odkrywając y, przeszłość i jakieś różne takie doświadczenia, które się poukładały na ten taki ostateczny trud, którego finałem chociażby jest takie narzędzie w radzeniu sobie z napięciem i trudem, czyli objadanie się.
Mhm. Tak.
Próbujemy go jeszcze trochę tak oddolnie y, wyeliminować. Jest to skuteczne.
Tak, w moim poczuciu najbardziej skuteczne mimo wszystko, dlatego że <clears throat> przynosi długotrwałe efekty, bardzo długotrwałe.
Mhm.
Przepracowany problem, e, z przeszłości, prawda?
Mhm.
No, nie daje objawów już, e, w, na tu i teraz. Także już nie trzeba redukować lęku, no bo już znamy jego źródło, wiemy, z czego wynika i możemy sobie mm, nie zaprzątać już nim głowy.
Mhm.